Siemanko, po raz kolejny trochę uprawię maureli, ostatni wykopany, ten co rósł właśnie tutaj przed chałupą. Kto mnie tam śledzi na bieżąco, to wie, o co chodzi, ale mogę powiedzieć ponownie, Ensete ventricosum maurelii. To jest bananowiec, który rośnie gruby. Dużo osób u mnie na grupie ma problem z tym, że czemu on taki gruby idzie i mały? No bo najpierw masa, a potem idzie w, do góry, a tutaj zobaczcie, jaki mieliśmy mokry rok. Masakra, jeszcze kopałem je po takiej ulewie dobowej. No to grubo było. I dlaczego wy niektórzy y, y, obcinacie daleko od korzenia? Ciąć to w cholerę, bo on i tak na nowo puści, a stare i tak zgniją korzenie uszkodzone i tak. On puszcza coraz wyżej z liści cholewkowych. To co widzicie, to waży około dziewięćdziesiąt kilo. Kiedyś miałem największego sto piętnaście albo sto siedemnaście kilo, to na yt moim jeszcze jest. Niestety bananowce lubią podgniwać od spodu. No a jeszcze jaki rok mieliśmy, to wiecie? Zimny i deszczowy, ale to nic się nie stanie. Ja tak co rok robię niektórym, niektóre nie mają tej takiej jakby brązowej zgnilizny i wszystko jest w porządku. W tamtym roku dwa to prawie, nie, trzy uśmierciłem, bo zostawiłem w kastrach na zimę i nie, dziur nie zrobiłem, a potem w styczeń, czy tam pod koniec grudnia podlałem i po dwa wiadra z jednego wywaliłem, nie? Nie, dwa wiadra, no. Tego zgniłego, ale i tak odżyły i, i to są bardzo odporne rośliny te maurelowce, nie? Maureli znaczy banany. No, poskrobałem, poskrobałem, potem wstawiłem do, do szklarni tutaj i jakiś tam film wrzucę ze szklarni, jak trochę ogarnę ten remont. Powiem co jak, temperatura dziesięć siedemnaście zawsze było tak, nie, osiem, tam siedem, osiem noc, do, do szesnastu za dnia, o, coś takiego. Teraz tutaj będzie dużo cieplej, więc trochę się obawiam, że za szybko będą rosły, ale wtedy ograniczę podlewanie. Pożyjemy, zobaczymy, będę testował kolejny rok. I to właśnie część ta biała jest jadalna w Etiopii, to jest jedno z główniejszych pożywień, jak u nas ziemniak. Po-, poczytajcie, poszukajcie sobie, bo te bananowce pochodzą z Etiopii i rosną ze trzy cztery razy szersze niż ten tu między nogami, sobie wyobraźcie. I chyba do siedmiu czy sześciu metrów dorastają. Potężne bananki. No. Także trzymajcie się, do następnego. Masz pytania, pytaj, nara.